Miejsce trzynaste. B M W i osiem.
Statek kosmiczny na kołach. I teraz jest pytanie. Kto chce wydać siedemset tysięcy złotych na samochód, który ma z tyłu trzycylindrowy silnik o pojemności jeden przecinek pięć? No, paru takich się znalazło, jak się okazuje. Tutaj oczywiście to trzycylindrowe jeden pięć współgra z silnikiem elektrycznym i ósemka jest samochodem, do którego myślę, że B M W dołożyło kupę szmalu, bo jest to tak lekka konstrukcja, znowu karbonowa struktura, tutaj nie ma metalu, to jest tylko aluminium, włókno węglowe.
Możemy uzyskać pierwszą setkę w cztery sekundy, ale, i tu zaczynają się schody, tylko wtedy, gdy akumulator jest pełny. Tylko wtedy, kiedy możemy czerpać z doładowania elektrycznego, no ale baterie, hybrydy w końcu się wyczerpują. I co ciekawe, po, yy, pewnym czasie, po kilku próbach nie możemy już uzyskać tak dobrego przyspieszenia. Musimy zadowolić się o kilka sekund gorszym sprintem do setki i czekać, aż znowu nagromadzimy energii w akumulatorach. To trwa około pięciu minut.
Ludzie z B M W zdecydowali, że potrzebne jest auto, które już dzisiaj da kierowcom trochę przyszłości. W ten sposób powstało i osiem. Niemcy zaprezentowali hybrydę w dwa tysiące czternastym roku, chociaż pierwsze koncepty pokazano pięć lat wcześniej.
Jarek Maznas założył się, że ja do tego samochodu nie wsiądę, to znaczy inaczej, że wsiądę, ale będzie mnie trzeba wyjmować korkociągiem. No nie do końca się to udało. Udało mi się wysiąść, ale przyznam szczerze, to nie jest auto dla ludzi grubych.
Bardzo ciekawy projekt i naprawdę ludzie z B M W byli bardzo odważni, że zdecydowali się pójść tą drogą, ale zaskoczyło. Auto wygląda obłędnie, na drodze po prostu widać je ze stu kilometrów.
Silnik? Dość oryginalny. Trzycylindrowe półtora litra z turbodoładowaniem o mocy dwieście trzydzieści jeden koni i do tego jednostka elektryczna. Efekt? trzysta sześćdziesiąt dwa konie mechaniczne. W dwa tysiące piętnastym roku i osiem zdobyło prestiżowy światowy tytuł Zielonego Samochodu Roku.
Można powiedzieć, że B M W i osiem jest, jest, jest też pewnego rodzaju takim pomnikiem, czyli takim modelem, który w niektórych koncernach funkcjonuje jako coś, co się znakomicie sprzedaje już na prospekcie. To znaczy ludzie są gotowi zapłacić za ten samochód bardzo duże zresztą pieniądze, wcześniej nie dotykając tego auta.
Mnie przeraża jedna rzecz, że ten <laughs> samochód ma trzy cylindry i pojemność półtora litra. Eee, więc na szczęście dzięki temu, że są zamontowane gdzieś tam przy wydechach, e, czy w wydechach, w tłumikach e, należyte głośniki, ten samochód brzmi świetnie, bo nie wyobrażam sobie, jakby on brzmiał swoim naturalnym, trzycylindrowym dźwiękiem z pojemności półtora litra. To by była katastrofa, ale na szczęście brzmi genialnie.
Takich samochodów jak i osiem będzie coraz więcej i chyba wszyscy możemy odetchnąć z ulgą. Niemcy udowodnili, że hybrydowe auto nie musi być nudne i powolne.